Witam serdecznie, moi drodzy, Marcin z sklepallmed kropka p l. Dzisiaj przedstawię Wam chodzik trzykołowy firmy Antar model A T pięćdziesiąt jeden zero zero cztery. Jest to chodzik, który oczywiście jest takim ułatwieniem dla osób, które mają problemy z poruszaniem się, czy to w domu, czy to na zewnątrz. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o ten chodzik, to musicie też wiedzieć to, że jest to sprzęt refundowany. Możecie na niego uzyskać wniosek, receptę od lekarza rodzinnego, tudzież specjalisty, chociaż z racji kolejek i tak dalej, to zazwyczaj są to przedmioty, które wypisują lekarze rodzinni. Mamy tutaj kod S zero siedem zero jeden. Dzięki temu, dzwoniąc do nas, czy przychodząc do naszych sklepów medycznych, możecie nabyć wtedy ten sprzęt z takim wnioskiem, z taką receptą, z refundacją. Jest do niego troszkę dopłaty, nie jest on w stu procentach refundowany, natomiast zaglądając na naszą stronę internetową, dzwoniąc do nas, no wszystkiego się dowiecie. Nie chcę tutaj, nie chcę tutaj specjalnie mówić o cenach, ponieważ one ulegą, mogą ulegać zmianie i to się zresztą dzieje. Jest teraz początek roku, zaraz będą nowe cenniki, także nie chciałbym Was też wprowadzać w błąd. Natomiast dzwoniąc do nas, nie jest to tajemnicą, wszystkie informacje otrzymacie, jak również zaglądając na naszą stronę internetową w w w kropka sklepallmed kropka p l będziecie wiedzieli, jak to cenowo wygląda. Natomiast, moi drodzy, co jest ważne w tym akurat chodziku? Przede wszystkim jest on trzykołowy, jest wyposażony w torby na zakupy. Udźwig tych toreb to około pięciu kilogramów. Sam wo-, sam chodzik waży około sześciu kilogramów. Mm. Oczywiście jest wyposażony w takie materiałowe siedzisko. To jest nietypowe rozwiązanie, bo zazwyczaj w chodzikach trzykołowych mamy w tym miejscu najczęściej torbę, nie ma często tego siedziska. Siedzisko zazwyczaj pojawia się w chodzikach czterokołowych, które też będą w naszych innych materiałach, to wszystko tłumaczymy. Natomiast chodzi głównie o to, że osoba, która ma problemy z poruszaniem się, która pójdzie sobie na zakupy, nie wiem, na spacer do parku, czy nawet będąc w domu, w dowolnym momencie może tutaj rączkami zblokować hamulce wózka, czyli opuszczając je w dół, blokujemy hamulce, e, przepraszam, e, chodzika i możemy sobie wtedy delikatnie usiąść, chwilkę odpocząć. Nie zawsze jest tak, że jest możliwość, będąc właśnie na spacerze czy w drodze na zakupy, żebyśmy mieli akurat gdzieś ławkę i mogli odpocząć. Natomiast no, osoby, które poszukują tego sprzętu, no to ewidentnie mają z tym problemy i, i to jest bardzo istotne, że tutaj jest możliwość mm, no, przycupnąć sobie, mówiąc tak kolokwialnie, i właśnie chwilkę odpocząć. Tak jak wspomniałem, tutaj chodzik jest wyposażony w hamulce, czyli idąc możemy sobie hamować. W dół, yy, można powiedzieć, obniżając te rączki w dół, mamy wtedy tak zwany hamulec ręczny. Oczywiście jest to yy, chodzik, który jest wyposażony w regulację rączek, yy, bo to jest bardzo ważne, że możemy sobie dostosować tą wysokość yy, rączek do użytkownika. Tak jak widzicie, nie muszę się do niego schylać, jestem w pozycji wyprostowanej i mogę sobie nim manewrować. Chodzik jest bardzo zwrotny, ponieważ jest trzykołowy, nie potrzebuje wiele przestrzeni. Zobaczcie, tak naprawdę praktycznie w miejscu jest zwrotny. Jest to też chodzik, który Ma swoich bliźniaczy, można powiedzieć, bliźniacze odpowiedniki u innych producentów. To postaramy się Wam wszystko tłumaczyć, mogą się różnić te aspekty techniczne wagą, pewnymi parametrami, kolorystyką, designem, ale dzięki temu, że tych sprzętów jest tyle, to Wy też macie dosyć spory wybór i nie jesteście skazani na jedną firmę. Co ważne, oczywiście chodzik jest składany. Tutaj poprzez taką rączkę, która znajduje się w siedzisku, możemy go bardzo szybko złożyć. Tak jak widzicie, wózek ma duże koła. Tutaj mamy koła ośmiocalowe, także naprawdę są duże, wykonane z dosyć fajnego materiału, jeżeli chodzi o opony, można powiedzieć całe koła, także też na nierównościach będzie naprawdę dosyć fajnie się zachowywał, nie będzie tak strasznie przenosił tych drgań na ręce, bo to też jest istotne, będąc na zewnątrz. Duże koła też powodują, że no nie będzie wpadał w jakieś no, dziury, które mogą się znaleźć w chodnikach i tak dalej, aż tak bardzo, ponieważ to koło, no naprawdę ta dziura musiałaby być troszkę większa. Także bardzo fajne rozwiązanie, stosunkowo lekkie. Więcej informacji na temat tych parametrów technicznych odnajdziecie na naszej stronie w w w kropka sklepallmed kropka p l, wpisując właśnie model tego y, chodzika A T pięćdziesiąt jeden zero zero cztery firmy Antar. Y, my oczywiście też pomagamy Wam w doborze chodzików, jeżeli do nas zadzwonicie, no to postaramy się jak najbardziej pomóc Wam właśnie w doborze tego sprzętu, żebyście byli z niego zadowoleni. Y, jeżeli chodzi o chodziki, y, oczywiście mm, są to sprzęty, które ułatwiają poruszanie się, często właśnie na zewnątrz, ale pamiętajcie też, że również w pomieszczeniach są to przedmioty, które się sprawdzą. Mają oczywiście swoich, swoje też odpowiedniki, jeżeli chodzi o balkoniki, czyli takie urządzenia, które bardziej nadają się typowo do domu, raczej nie na zewnątrz. Natomiast jeżeli jest tylko troszkę przestrzeni albo też jest potrzeba związana z jednostką chorobową, no to faktycznie jest to dosyć fajne rozwiązanie. Jest to alternatywa dla chodzików czterokołowych. I tak jak wspomniałem, pomagamy Wam w wyborze tego sprzętu, realizujemy oczywiście te wnioski i recepty, czyli możecie do nas zadzwonić, czy wejść na naszą stronę internetową, wysłać wiadomość mailową, podać nam PIN, czy, czy numer wniosku, recepty, PESEL i dzięki tym informacjom będziemy mogli zweryfikować, czy wniosek, recepta jest wystawiona w sposób poprawny i przejść do dalszej realizacji. Ten sprzęt z racji gabarytów i z racji tego, że jest dosyć też prosty w złożeniu, zawsze jest też instrukcja obsługi, jak to zmontować i wszystkie inne niezbędne parametry. Możemy ten sprzęt do Was wysyłać, możemy też dowozić. To wszystko są już ustalenia indywidualne, yy, także my serdecznie po prostu zachęcamy do kontaktu. No i zachęcamy do tego, żebyście też yy, porównywali te sprzęty. To nie jest tak, że coś jest refundowane, w wielu przypadkach czasami bezpłatnie albo pokrywa siedemdziesiąt procent wartości sprzętu, to musicie brać pierwszy lepszy z brzegu. Starajcie się dobrać ten wózek, inaczej, przepraszam, starajcie się dobrać ten chodzik, jaki by on nie był, pod swoje preferencje, potrzeby, Musicie też zwrócić uwagę, czy ten sprzęt będziecie przewozić samochodem, żeby on był łatwo składany, żeby zmieścił się Wam czy Waszym opiekunom do bagażnika. To są bardzo ważne aspekty. Oczywiście też ważnym aspektem w ogóle będzie cały wygląd, design tego balkonika. Ja wiem, że to dla niektórych jest sprawa drugorzędna, ale warto też dobrać taki kolor, który będzie Wam się podobał, przy, przy którym będziecie czuli się po prostu dobrze. To jest bardzo ważne, troszkę tak jak z ubraniami. Nie, nie założymy czegoś, co nam się nie, nie podoba albo czujemy się w nim niekomfortowo, jeżeli chodzi o ruchy. I tak samo przy tym sprzęcie, uwierzcie mi, że czasami yy, yy, przyjeżdżając do nas do sklepu, przejdziecie się przy jednym sprzęcie, przy drugim i już od razu będziecie wiedzieli, który jest dla Was wygodniejszy. To są czasami te aspekty techniczne, których my Wam nie przekażemy, bo możemy powiedzieć te aspekty techniczne związane z nośnością, z wagą samego sprzętu, czy zwrócić uwagę na czasami na jakość wykonania i tak dalej. Natomiast będąc na miejscu, będąc właśnie w sklepie medycznym, jesteście w stanie sobie ten sprzęt porównać i mimo wszystko troszkę lepiej dobrać do swoich preferencji, no bo to są takie rzeczy już bardzo indywidualne i oprócz takich głównych wskazówek, na co my możemy zwrócić uwagę, no to też warto się do tego przymierzyć. Takie jest moje zdanie, tak to też wynika z doświadczenia. Warto też zwrócić uwagę, jakie w domu macie futryny, jeżeli chodzi o szerokość, żeby też dany sprzęt, dany chodzik Wam się po prostu zmieścił i była ta przejezdność do każdego pokoju czy do łazienki, żeby nie okazało się, że okej, możecie wejść do kuchni, możecie wyjść z pokoju do przedpokoju, ale jest problem na przykład z drzwiami od łazienki albo stoi jakaś komoda czy jakiś inny mebel, który może Wam gdzieś tam um, jakby utrudnić manewrowanie. Także to są takie ważne aspekty przy wyborze tego sprzętu. Oczywiście wiadomo, że na zewnątrz tej przestrzeni jest więcej, także tutaj tych ograniczeń jest mniej. Dla jednego będzie istotne siedzisko, dla innego nie. Także to wszystko to są już takie rzeczy bardzo indywidualne, w których oczywiście my pomagamy i chcemy Wam służyć pomocą właśnie przy wyborze tego sprzętu. A tak jak wspomniałem, też realizujemy te recepty, także możecie je mieć refundowane, idąc do swojego lekarza rodzinnego, czy będąc u specjalisty na jakiejś wizycie, możecie zapytać się, jeżeli macie problemy, czy osoby Wam bliskie właśnie z samodzielnym takim poruszaniem się, może to być sprzęt taki wspomagający. Także moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby ten sprzęt dobrze dobierać. Zwróćcie też uwagę, że ten chodzik firmy Antar to jest wyrób medyczny, że należy go używać zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Ja teraz serdecznie pozdrawiam, zachęcam Was do obserwowania naszego kanału, do subskrypcji. Miłego dnia.